I still hear the
Witam wszystkich zgromadzonych przed odbiornikami, przed radiem i tak dalej. Zagramy sobie dzisiaj Nami na midzie. Był taki jeden kolega, który bardzo chciał tą Nami na midzie, więc w końcu wyjdę z inicjatywą i nagram, trochę spóźnioną inicjatywą. Ale no nagrywam, nie jest to dobry pik, bo Nami wygląda na dobrego maga i kiedy wyszła, była zapowiedziana, to też myślałem, że będzie dobra, ale niestety ma przeliczniki strasznie słabe. To jest jej główny problem. Że ma dużo tych speli, dużo tych przeliczników, duże liczby, nawet liczby tam są ok, ale no. Plus jeszcze będzie mnie puszował ten Heimerdinger. Dobra, tego raz wystarczy pacnąć. I chyba już go dobiję. Tak, tego z dwa razy chyba trzeba będzie pacnąć. No.
My people are counting
Dobra, o. Dobra, 2 miliony. On też ma 2 miliony. Tyle, jeśli <laughs> chodzi mój wave clear na tej postaci. Ja pierniczę. Będzie śmieszny odcinek, już to mogę teraz powiedzieć. I sobie murzaju. Jaką mam pasywkę w ogóle? Będzie tak puszować? Serio? Patrzcie, jeszcze te miniony na siebie bejtuje. A ja słowo ze smite'em jest, bo pisali coś, widziałem na czacie. Więc no. Proszę nie mówić, że ja troluję.
The sea has no
No jakoś tak agresywnie jest wyciągnięty ten pieniądz. A, barierę ma, dobra. Dobrze nie słyszałem, no.
Sure as the
Jezus, Gragas, widziałem to. Jeśli mam liczyć, to bardziej zjebał ten Gragas. Zniszczył mi linię i to bardzo teraz. Ten Shaco zniszczył oczywiście temu Heimerowi, ale no. Shaco się postarał, ten Gragas nie wiem co zrobił. No i to jest wina Nami na midzie na pewno. Ja nienawidzę takich ludzi.
ride upon the waves.
No nie uleczyło mnie to. O, zabiłem przynajmniej jednego tego. No, mnie zaraz może spróbować zabić, to spokojnie. Bo ma z rakietek sporo bije. No ja go też mogę spróbować zabić. Tylko ma flesza jeszcze pewnie.
We are all tied to the ocean.
Jakbym go trafił w bąbelka, to jest po nim. Śmieję się, że nie zgriduję dobić tego miniona. W farmie też no, w turetki farmię. Dobra, mam blue, to się muszę leczyć cały czas. On nie ma heala tego poza swoją pasywką. No namierz tego tureta, no o co chodzi? Nie umiem tego tureta namierzyć. GG se napisał ziomek, no. Oj, znaczy ist, ten piękny serwer.
The ocean will sweep them away.
A to co Gragas zrobił, ten flash był po prostu tak piękny z tymi turetami na twarzy.
People and their errors.
Jezus, ta animacja tej Nami jest tak straszna. Już narzekanie, ale na serio, zagrajcie sobie sami i ocenicie wtedy sobie. A, już koledzy przyszli. Wbij w niego. Jezus Maria, on nie umie nawet zrobić prostego triku na tym Gragasie. Dyslama nie umie trafić. No, pacynki więcej tego nasrajcie jeszcze. Turety, pacynki. <laughs> Wszystko. Jak bije szóstkę, to mogę go zabić, tylko nie wiem, ile many kosztuje 100. QW 100 to z 260 potrzebuję. Tylko on już wrócił do bazy.
Strange.
Chociaż?
Smaller than the diagram.
300 many byłoby najlepiej, byłoby wtedy magnifique. Ja mam R-kę, ale no, on nie podejdzie teraz. Chyba że podejdzie zaraz. Dobra. A może Basic taki poleci mój? Nie wiem. Nie trafiło go W? Co się stało? Nie uleczyło mnie? Nie trafiłem chyba Q w ogóle. Dobra, nie było to. Myślałem, że to lepiej wyjdzie. Morello czy Atena? Szkoda, że on dostał double, bo on dostał reda i on się tak wyleczył.
We are all tied here.
Miał chyba 10 HP ziomek na linii. I ten Gragas mu dał takie free killki. 3-0 Vayne. Też nie wróży nic dobrego. A, ja słuchasz, poszedł AFK. No 0-1 wyjebał się i ja idę AFK. Open, open.
Sure as the tides.
Chyba jedna z tych gier takich, których się nie da wygrać niestety.
You will see my home again.
Nie, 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 nie rozumiem tej animacji tej Nami. Musi wziąć zamach, żeby uderzyć z różdżki, z którego i tak lecą jakieś bąbelki.
I'll.
O, fajnie, no, zajebista jesteś, Morgana.
There's always another way.
No idę, może spróbujemy coś zrobić. Ale wątpię. A, myślałem, że będzie wbije.
Fire on the way.
No nie wiem, czemu ziomek troluje, jak to jest do wygrania i to spokojnie.
Flopping around.
Nie są jacyś superowi.
Swim against the current.
Aha.
People and their
Aha, to mnie sięgnęło, dobrze. No, mhm.
Ew.
An ally has been slain.
My people are counting on me. Feet are strange. Ride upon the waves.
An ally has been slain.
Sure as the
Enemy has been slain. Shut down.
Quit flopping around.
Nie wiem, spróbuję to jakoś wygrać, ale będzie ciężko. Się teraz tak skupiłem i kalkulowałem. No Słowo wrócił. Nie, ten Trundle mnie zniszczy. Albo Vayne. Ja nie zniukuję tą Nami. Ja nie chcę takiego chyba odcinka wrzucać. No zobaczymy, jak będzie jeszcze ciekawie, to go wrzucę, ale jak będzie to wyglądać tak, jak ma teraz to wyglądać, to tego nie wrzucę. Szkoda, że jest taki Drake jeszcze super ważny na starcie.
Który by nam się przydał.
There's always another way.
No, muszę iść w damage, jak chcę to wygrać i muszę jak najwięcej kilków zebrać z tego Shaco, bo ten Shaco jest ułomny. No to jest ładnie zgangował Gragas, ale ten początek był tragedia. Gdyby tak mi się nie wywalił tak głupio, że nic nie zrobił i się po prostu oddał buffy i killa temu Heimerowi. Też Heimera teraz będzie, widzę, już nie zabije, bo sobie złożył Banshee.
Ooh, whale breath.
Już sra tymi turetami. Jeszcze miał postać jakąś z wave clearem przynajmniej. A ten nie, przyjdzie, wypieprzy się ten Yasuo i ucieczka już. Już za dużo zrobiłem.
We are all tied to the ocean.
Nie wiem, czy to dobije. On dobiłbym.
Enemy rampage.
O, ta tutaj jest po prostu zajebista ta Morgana.
People and their air.
Zreportuję takie gówno od razu. Trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego robić. A moje E nie ściąga mu tego, okej, szkoda. Myślałem, że ściąga ten mój basic z tym E. Zaraz nie ma tego. To jest open na mnie okienko jest.
Swim against the current.
No nie trafiło go to.
Oh, the sweet smell of
No i mi się udało go jeszcze teraz raz trafić.
the ocean.
To go zabiję. Tylko czemu nawet nie celują, jak on stoi gdzieś z tyłu ten Heimer?
An ally has been slain.
Teraz mu fleszuje na twarz. Aha.
I'll find my
Muszę jak najwięcej takich kilków zbierać, jak chcę to wygrać. Boję się Shaco, że tutaj przyjdzie na... Albo botlane.
wash them away.
Dobra, cofamy, cofamy, uciekamy. Tylko oni smoczka teraz robią. To jest dobre dla nich smok. A mam farmę tragiczną, naprawdę, ale to przez ten początek i tak jakkolwiek dobija, nie? On mnie widzi? Widzi mnie, nie wiem jak, ale mnie widzi. Nie mam many.
O, śmieszna postać, Tabi Boots. Już go wierzę, nie bije nic. Ja umanem go zapierniczył. Nie wiem, miał wizję na mnie tam? Serio? Co mu wizję dawało? Fajny trundy. No, bo Yasuo musi przejść do gry, to już w ogóle mógł wyjść z tej gry, byłoby nam łatwiej. Gdyby Gragas na topa poszedł, to już by więcej pewnie zrobił. Ale trzeba piknąć Yasuo i udawać, że się umie grać w tę grę. Normalna sprawa.
Your turret has been
No w wieżach nas zniszczą. No niby 7-3 mam, ale...
Quit walking around.
Wej ma 9 killi, bo Morganka się musi wypieprzać. No nie piszę nic, bo jeszcze coś dostanę na tym koncie i będzie na mnie.
My quest beckons.
No już daję surrender, jak już masz surrender na buzi. Trundle będzie największym problemem. I ten mały kurwiosz puszujący tę wieżę cały czas.
An ally has been slain.
No nie żyje. Albo żyje. No, jeden basic mi tyle zadam. Mhm. Śmiechnę zaraz po prostu. Ten Heimer jest farciarzem w tej grze, to jest po prostu tak wkurwiające, że nie wyobrażacie sobie.
Has destroyed a turret.
A smoka może zrobić, godzinę będzie go robić, ale zrobi. No nie muszę sprzedawać tej potki, no właśnie. Sobie teraz to uświadomiłem. Tragedia. No, śmieszna jesteś, Morgana.
Destroyed.
Myślę, że będzie każdy z tobą tańczył.
Killing spree.
Przeżyła wieża.
Your turret has been destroyed.
Chyba przeżyje.
Ride upon the waves.
O jest, nie trafiłem tym.
An ally has been slain.
No nie mam man. Odpieprz się ode mnie. A mnie gonią dalej, halo. O nie, zniknął mi.
We are all tied to
<laughs> I to jest do wygrania, i to jest najśmieszniejsze w tym wszystkim. O, ten znowu przyszedł i wrócił. Ja sobie moment to jeszcze wykaruję, mówię. Nie, może ma problemy z netem, ja na niego tak krzyczę, ale to jest dziwne trochę, no ile można mieć problemy z netem? Chyba to nadal zaraz przyjdzie mi rozpierni, czy coś tak czuję. Dobra, ucieczka.
Swim against the current.
Co ja jeszcze mogę złożyć do CDR-ów? No Banshee nie będzie takie złe, jeśli mam być szczery. Nie wiem, czy kilo od tego mi ściąga Banshee. Nie byłem, dobra, to się cofam. Daj to i tak nie chcesz tego bić. Nie, weźmie to, bo musi do tańczenia mieć. Fajny build Morgana ma. Jakby mi się udało to karnąć, to był mój pierwszy taki odcinek 3v5, ale będzie ciężkie. Ale Miss Fortune jest dobra, więc jest nadzieja jakaś tutaj na lepsze jutro. Tylko oni złożą rezisty. Bo już w piątkę idą. O Jezus. A, nie złapał go ten bąbelek. No właśnie. Nie wiem, jak ta Vayne to przeżyła, ale jakbym grał inną postacią, to bym na pewno, bo wszystkim w nią trafiłem, czym mogłem. Ona i tak przeżyła. Ma jest 36 resista. No nic, no gdyby ta idiotka grała, to byśmy to wygrali, moim zdaniem. No, nie wiedziałem, że w klona pęka, muszę przyznać to woda, ale raczej tak. Mogłem się tak domyślić. To możemy coś z tego zrobić. Mamy Infernala, bo w sumie ten gra zrobi tego Infernala. Ja sobie, no to... O, tutaj się coś dzieje w ogóle.
A, ma tą Banshee dalej, zapomniałem. Że to tak super działa. Biegnij, Gragas, zjedz go.
The song
No, stuna dostałem. A, wkurzający jest ten Heimer, no. No nie mam resistu, to mnie tak zabije. Ale oni też tak chodzą po tej mapie i gówno robią, jeśli mam być szczery. Co bym musiał zrobić? No Trundla potem bym musiał... Idiota dalej składa armor, to jest po prostu mistrzostwo świata z tego. No dobra, może na Miss Fortune, no to się jeszcze zgodzę.
Executed.
Ta se troluje, nie wiem, na redzie się wywala. Dobra, to jest waste'uje jak najwięcej czasu.
Sure as
I ona się wywala, w końcu ją zbanuje za takie. Wiecie, bo czasami ktoś tam, powiedzmy, że ma jakieś 2.8, ktoś mu daje, że o, że sfidował gierkę, no to Riot się czasami tym nie przejmie, ale jak ktoś zrobi 0.030,
quit flopping around.
to się Riot w końcu tym przejmie. Bo nie podejdziesz na... O, musi zabić, no jest zajebiste. Zamiast ignorować takiego trolla po prostu.
Slain.
To też.
Seas are rising.
Nie wiem, Heimer może gdzieś trapa robić, bardzo prawdopodobne jest. Leci w nią ten Trundle, nie? No uważaj, już ci daję.
People and their air.
Zabiję to? Nie, uniknie tego. Jest tak wolne, że...
Down.
Czemu tu Trundle do bazy wchodzi?
Enemy has been slain.
Waste LP? No to tak zmarnuję, ty zmarnujesz czasu. Będę prolongował tą grę tak długo, żeby ją wkurwić tylko i wyłącznie. Nie musiałem ignite'ować, tak mi się wydaje. Biegnij, Gragas. Chyba się zatrzymał w miejscu. No Gragas też tak, no stara się, przynajmniej mu zależy, bo widział, że mamy szansę, też się już podał na starcie, ale teraz widzi, że jest, że tu można coś pograć. To jest brąz mimo wszystko i ludzie nie grają jakoś super wyśmienicie. Czy silver to jest? Nawet nie wiem.
Ride upon the waves.
Cholera, jest problem taki, że mam strasznie słabą farmę. Waste LP, nie ma czegoś jak Waste LP.
O, wszystkich złapałem, całą rodzinkę do bombla. Smoka pewnie robił. W ogóle w killach jest porówno. Liczyłem na tego Yasuo, bo tak się rekonektował, rekonektował.
A summoner has reconnected.
On chyba cały czas sprawdza, czy gra jeszcze jest.
A summoner has disconnected.
Znaczy jest, no. No to też poczeka, bo to jest kolejny jakiś skurwysyn. Moim zdaniem to też jest jakieś tam. Nie wiem dokładnie co jeszcze, ale podejrzewam, to jest za gówno. To sobie też nie pograsz, bo on tak wraca do gry, wiecie, bo chce sobie już nexta zagrać pewnie. I ciekawe, czy znowu strollować. Trzeba być debilem. I tak czekacie, chcecie zagrać, ale nie wejdziecie do gry, bo dalej jest ta gra cały czas, no i nie wiem, choćby nie spróbujecie jej wygrać, to tylko będziecie, kurwa, przecież tak już lepsze już jest coś takiego niż coś ta Morgana robi, bo ich feeduje i im kasę daje, a nam zabiera expa. To jest jeszcze gorsze.
I'll find
Będzie cholernie ciężko, żeby to wygrać. Bo tym dłużej gra trwa, tym gorzej dla nas, my się cały czas bronimy, w końcu Barona zrobią. No też to po Miss Fortune powinienem chyba rzucać.
you. So strange.
No puszuję tam, może wieżę zrobię. W sumie teraz robię ok. Mamy tego Gragasa niby na przodku. No to jest wszystko. No. Backdoor, no to już tak kurwa musi tryhardować, bo czemu by nie. Też kurwa kolejny mistrz kurwa gry. No, fajny backdoor jest, muszę przyznać. Obrona przed backdoorem, zajebista.
Quit flopping around.
An ally has been slain.
No.
Your inhibitor has been destroyed.
Pierdolony tryhard z tego jest, ziomka, tyle mogę powiedzieć.
Killing spree.
Co to jest? Jaki jest sens tej gry? Nie było minionów w bazie i nie wiem, i rozpierdolił ten inhibitor w sekundę. Nie potrzebuję tego Rabadona, ich rozpieprzę ich wszystkich. Tam tak zirytowany nie byłem. Chuj, supporta nie mam, bo sobie złożę jakiś pistolet na wodę i się podnieca pewnie.
People and their air.
No ja tam nie mam wizji nawet, nie mam tam jak dojść.
Enemy has been slain.
Myśmy zabili teraz jeszcze kogoś, to można barona spróbować. No ja tu jestem z wami. Super, że on ze mnie te rezisty ściągnie. No ja muszę uciekać. Aha, zhukował mnie. No to zajebiście. Nie wiem, jak tego Gragasa nie zhukował, tylko mnie. Nie wiem, ta gra jest tak kurwa ułomna. O, idzie Morgana, no. Świetnie. O, teraz zaczęłaś grać, troszkę późno.
Nie, jakbym się nie dał zhookować, jakbym sflashował tego hooka. Nie widziałem go. Nawet jak widziałem, to byłem pewny, że Gragas go złapie. O, i takie loły zajebiste. Sus. Oni są tacy słabi. O, Yasuo wrócił. Pingis ileś tam MS. O, poszedł chyba się na minionach wywalić. Czyli ma problemy z netem. Joshua wrócił. Żeby mi hajsy dać. <laughs> Super gra, dobra, takiej gry nie wiem. Ale jestem tak zirytowany po prostu, bo wkurzają mnie, no. No wywalony, że mógłbym to przegrać, ale to jest do wygrania, to jest najgorsze. Tylko wystarczyło, żeby te idioty coś włączyły, jakąś oponkę w mózgu. Dobra, patrzmy, co oni złożą. O!
Down.
Mało zabrakło.
We are all
Destroyed.
No, tam skręca, no oczywiście, bo wizja jest w bazie. Jezus, te ulti na mnie jest wolne. <laughs> Naprawdę. Tak wolne jak ulti Maokaia, ale no jest podobne do ulti Maokaia, a ulti Maokaia ma dużo większy ten.
Always another way.
Enemy rampage.
Nie rozszerzenie. Już ten Blitz, jak tego Blitza że nie było, ale muszę Ardenta złożyć w takim razie. Czy jak coś tam, nie Ardenta, tylko ten drugi item. Jak on się nazywał?
Swim against the current.
Ten zadaje shielda, to co ma Heimer. No nie wiem, przed chwilą tam widział tych ziomków i dalej robi to samo. Ten tu pułapkę robi na wardzie.
You
Ja mam dipsy, kurde, no ale jak mnie złapią w CC, to jest po mnie. No tu już wiesz, żadnych nie mamy. A na topie nam minionki idą, a Yasuo przyszedł. Nie wiem, czy mi Barona nie robią, albo robi teraz sam Trundle z Shaco. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy Shaco nie jest AFK też, tak mi się... Może tak być.
You are counting on me.
Enemy has been slain.
O nie, tu Vayne jest z pleców. Nie, to się obsrał. Nie, nie powinniśmy tak być, musimy się bazie siedzieć.
Enemy triple kill.
Szkoda, bo teraz zauważyłem, że Shaco u nich nie ma w ogóle.
Enemy quadra kill.
Super, Yasuo.
8.
Jest za ułomna gra, naprawdę. To za ułomna gra, to się w głowie nie mieści. Oni tego nie skończą, oni będą inhibitory robić. Jakby ta Morgana się nie tej Vayne tak nie wypieprzała.
Your turret.
No nic, reporta dostali, mam nadzieję, że ją zbanują, bo 1.16 to już na pewno ktoś zauważy, że to jest... Nie jest to normalne sfidowanie, szczególnie, że jeśli twoja drużyna ma, wszyscy mają dobre staty.
Enemy pentakill.
Ty grasz jak kupsko.
8.
Your turret has been destroyed.
Szybko. Mógł jeszcze ten, doszło dostać chwilę. Nic, wkurwił się. Zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, cześć, zero wkurwu. <laughs>